Bo ciała, czasem maci pony, ogólnie to musiałam wziąć takiego tylko, bo słuchajcie, będę udawać, że to jest Starlight, bo słuchajcie, Starlight mi się gdzieś zgubiła, muszę, słuchajcie, bo tamtym filmiku, że Trixie oszuka, że dostała skrzydła. Ale słuchajcie, może idę do pokoju, bo słuchajcie, nie chcę tu być. Dobra, a słuchajcie, może będzie taki krótki odcinek, bo słuchajcie, co to jest? Bo słuchajcie, jadę dzisiaj stadu na budowlę o 17, słuchajcie, tak już na szybko. Dobra. Będzie, że Trixie wymyśla sobie, że Starlight, sorry, się tak wyprowadziła. Cześć, Trixie. No czego chcesz, ja cię nie... Ale ja przepraszam, już tak nie będę więcej robić. Niepotrzebnie na ciebie krzyczałam. Ale to nic. Lubisz mnie? No. Ale się jestem trochę na ciebie obrażona. Ale i tak cię lubię. Albo kłamiesz. A wiesz co? Co? Stale się wyprowadziła do innego kraju. Jak to? Do innego miasta, to z nim... Gdzie ona? Nie wiem, ona mi mówiła rano. Jak to? Jak ona mogła? Cześć, dziewczyny. A mówiła, że się Jak to się wyprowadza? A słuchajcie, sorry, że jest inny kucyk, bo słuchajcie, ząb mi się rusza. Ja mówiłam, żebym się stale zgubiła, ale słuchajcie, ja dokładnie szukałam, bo słuchajcie, nie było. Gdzie potwory istnieje. Ała! A słuchajcie, jeszcze dokładnie poszuka. A bo słuchajcie, może pod łóżko wpadła, jak wysypywała. Czy jakieś skrzydła. Słuchajcie. Nie, słuchajcie, no nie ma Starlight. Nie, słuchajcie, no nie ma Starlight, zgubiła mi się. A w zasadzie może jak wtedy z Paulinką się bawiłam, moją kuzynką, to słuchajcie, się zgubiło. Wtedy. A Trixie, ja nic nie mówiłam, że wyjeżdża. Trixie, czemu ty nas oszukujesz zawsze, okłamujesz? Poczekaj! Ona chyba się znowu w coś zamienia. Chodźmy, biegmy za nią. No przestańcie mnie śledzić. Kiedy, ale bo jeszcze się kucyki zgubią. Może tu nie. Czym się wystraszam, że znowu się ząb rusza. No znowu chyba zaczyna być zła. Nie.
Ona cały czas nas nie oszukuje! Czy ona rzuca kartki? Cię sorry, że tyle mam tych kartek, bo ja wtedy byłam u kuzynki, słuchajcie, kolorowaliśmy. Słabe kredki coś. Then you are... Co ona za kartki rzuciła? <gasps> Jak ładne to jest pokolorowane. Jak ładnie. Czemu wy to oglądacie? Ale czemu? Przecież to jest ładnie. To jest to brzydko. A czemu mówisz, że brzydko? No bo wtedy był taki konkurs kolorowania. Ja się starałam, no i wybrali mnie jako brzydko. Moi rodzice mnie okrzyczeli i zamknęli mnie w domu. To jak przez okno? Jak to przez okno? Ty kłamiesz. Czemu ty Trix nas okłamujesz? No nie, no chowajcie to! Zamykam was! Ale czemu ty Ała! Ono jest chyba złożyć. No nie jestem znowu za... Nie! To jest słabe kredki. A ja pamiętam. No bo stale ty lepiej ode mnie kolorujesz! Jak to? Przecież ty też ładnie. Stale była na tym konkursie i wygrała. Bo lepiej ode mnie było to pokolorowane. Wyrzućcie to do kosza. Cię sorry, słuchajcie, ja to potem posprzątam. Ale ty sobie przecież ty też ładnie. Ale czemu ty mnie nie lubię cię? Czemu? Bo ty lepiej ode mnie kolorujesz. Jak to przecież ty też ładnie. Brzydko.
A wiesz co mi Trixie wtedy jak wyjechałaś mówiła? Ten, co tam za 2 dni wróciłaś, co? Że jej rodzice mówią, że brzydko kolor. No to dlatego chyba cały czas mówi, że brzydko. Trixie dlatego? Tak. No to może idziemy do jej rodziców, dobra. Naskarży. Ała, znaczy oni idą, a znaczy jaki będą? Czy Marek śpi cicho? Nie, znaczy on patrzy, co krzyczy. Gdzie to będzie mama, a tata gdzie? Czy nie wiem, kto będzie tatą? Czy nie wiem, że przyjdzie dobra. Chyba się telewizja wyłączy. No dali! Ding dong! O, dzień dobry. Kto ta? Starlight i Twilight. Tak? No bo przyszliśmy z taką informacją. Jaką? Cześć. Jezu, kto to? Siostra. Ty znasz Trixie? Tak. Słyszałam, że wystąpiwała w konkursie kolorowym. Niestety wybrała trzecie miejsce. No, o właśnie przyszliśmy z tą sprawą. Jak to? No, bo Trixie nam mówiła, bo dopiero teraz się przyznała do tego. Jak, do czego się przyzna? Dzisiaj nam powiedziała, potwierdziła, bo zawsze tak mówi, że brzydko koloruje, nie wiem w ogóle co nie jest. Już chcieliśmy ją brać do psychologa, ona po prostu nie chciała. A dlaczego do psychologa? No bo ona cały czas mówiła, że brzydko le, a dzisiaj nam powiedziała, co, że wy mówicie, że ona brzydko koloruje. Jak to my mówimy, że mówiliście tak. Ona jest po prostu smutna i dlatego się o nas przeprowadziła. I dlatego z nami nie mieszka. Ale jak to ona nam nic nie mówiła, że ona tu u was mieszkała? Bo ona się do tego nie chce przyznać. Jak to się... Bo to jest jej sekret. Mhm. To wszystkim się dowiadujemy tutaj. A wy jak w ogóle macie Twilight do Starlight? A ja stale chyba coś z ciebie znam, bo ja byłam na tym konkursie. Nie byłam, tylko widziałam cię przez okno, jak szłaś z Trixie. Już wracaliście z tego konkursu. Ona jakaś była smutna ta Trixie, już wiedziałam, że coś jest nie tak. Możesz nam opowiedzieć, Może pójdziemy do domu Trixie? Dobra, idziemy. W domu Trixie. O, dalej w zasadzie ja nie wiem, jak te kucyki wziąć. W domu Trixie. Kocham. No idźcie stąd, ja już was nie kocham. A chociaż mnie lubisz? <gasps> Siostra. Gdzie Trixie się przyczepia do niej, a gdzie... Jakbyście skąd dostałam tylko kucyka, sobie dostałam od kuzy. Czemu się tak ustalić, chcecie mnie bić? Nie. Ała. Chcemy się dowiedzieć, jak to się stało, że tam się po prostu wypatrywa w okno, że tam szłaś Trixie. Ja nie, tu nie powiem tego. To jest mój sekret, ja nie chcę tego opowiadać. Ale proszę powiedz, my chcemy wiedzieć, czemu tak cały czas, że brzydko kolorujesz. Najpierw powiedz tą dramę opowiedz dramę z rodzicami, że brzydko kolorujesz i się wyprowadzisz. Jak to ja się wyprowadziłam z domu? Rodzice tak mówili. Siostra twoja. Czemu wy powiedzieliście, to jest mój sekret. Ale powiedz, jak to się stało. Dobra, wszystko się zaczęło, jak byłam mała. Nagle dostałam wiadomość na dzienniku, że dostałam jedynkę z kolorowania. I nagle rodzice. Kochanie, jesteśmy na ciebie źli. Czem? Dostałaś jedynkę z kolorowania, ty brzydko kolorujesz. Dostałaś już drugą jedynkę z kolorowania. Wszystkie dzieci tak ładnie kolorują, a ty jedyna w klasie brzydko. Ja się wyprowadzam. No i wiecie, tak to się stało, że jak się wyprowadziłam. A opowiedz tą dramę ze Starlight, bo wracaliście z tego, z konkursu, ty jakaś smutna szłaś, bo widziałam przez okno. Bo masz smutna, że nie wygrałam. A co stale wygrała? Wygrałam taką fajną kolorowankę. Pokaż. Ona się zastanowić, no taką silne. Taka, o, fajna kraina kucyków. No. Tutaj sobie coś kolorowałam. Ładnie. Się odbiło tutaj. Tutaj moja siostra. A ty masz siostrę? Mam. Bo ty niektóre moja siostra kolorowała. O to na przykład. Siostra też tak myśli jak ja.
To może jestem taka, byłam taka jak siostra. Ale dlaczego mnie wyrzucili? Co ty tu napisałaś? To moja siostra napisała. Trixie, no to opowiesz? Nie. Trixie, ty chyba depresję masz. Nie mam. A czemu się pytacie tak o mnie? No bo my się o ciebie martwimy, co ci je? No dobra, opowiem wam to już. Ale się nie śmiej. A czemu mamy się Rozumiem, że staliśmy gdzieś. Jak to ja się będę śmiała? No to zaczęło się tak. Wracałam z konkursu. Były wyniki konkursu. I pan powiedział: niestety nie wygrałaś. Jak to? Co ona zrobiła? I wtedy szłam smutna. Starlight. Co ci się stało, że uderzać pana? Trixie. Zostaw mnie! No i tak to się stało. Uderzałam pana niechcący. Zapomnij, że z YouTube przyszło. A i tak to się stało. Tak bo ty przez przypadek uderzałaś tego pana tak specjalnie. Się przyznaję, specjalnie. A czemu? Nie powiem. Uderzyłam go specjalnie, no bo nie wygrałam. Jak biorę zawsze w jakichś konkursach, to zawsze pokazuję rodzicom, teraz nie chciałam tego pokazać, bo mnie zabiją. Jak to byśmy cię nie zabiły? My też czasami się biliśmy. Często. Nie. No ja nie wiem co. Trixie, mama płacze. Ała, co się stało? Martwię się. Nie.
Nic mi nie jest, po prostu jestem obrażona 100. Czemu? Bo ty wygrałaś, ja nie. No to nie jest powód. Dla mnie jest powód. Ta agresywna teraz. Czemu? Rar! Ciąg dalszy nastąpi. Sorry, że taki krótki, bo słuchajcie, ja nie mam pomysłu. Bo słuchajcie, mój ulubiony kanał dodał nowy odcinek. Już nie powiem jaki, bo zapomniałam, jak on się. Poczekajcie. Hon Strong Games. Gdzie jakiś nowy odcinek zostaje, słuchajcie, idę szybko oglądać. Pa!